Już we wrześniu podczas targów transportu w Hanowerze zaprezentowany zostanie tachograf, który jest w stanie przekazywać kierowcy informacje głosowe.
Celem rozwiązania opracowanego przez firmę Continental jest wsparcie kierowców zawodowych i firm spedycyjnych w dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości przepisów poszczególnych krajów, a także całej Unii Europejskiej. Narzędziem używanym do komunikacji będzie smartfon kierowcy, a kanałem wybrany przez niego komunikator internetowy. Smartfon i aplikacja jako narzędzie podnoszące bezpieczeństwo. Tutaj mi to nie gra. Ale mam nadzieję, że to będzie rozwiązanie mówiące, czyli nie absorbujące uwagi kierowcy w czasie prowadzenia czy ciężarówki, czy autobusu.
Ja akurat żywo się tym tematem interesuję, jako że jesteśmy obecnie w okresie przejściowym wchodzenia przepisów wynikających z pakietu mobilności. Ten pakiet mobilności wszedł w życie 20 sierpnia 2020 roku i zapisy jego wchodzą sukcesywnie do 2026 roku włącznie. Jest tam m.in. mowa o konieczności wymiany tachografów, które obecnie są na wyposażeniu ciężarówek i autobusów, na smart tachografy drugiej generacji. Do 2026 roku musimy już posiadać tachograf, który jeszcze nigdzie nie został zaprezentowany. I tu jestem trochę zaskoczony, że pojawia się jakiś inny pomysł, który nie jest ujęty w przepisach pakietu mobilności. A między innymi w tym pakiecie jest mowa o smart tachografie drugiej generacji oznaczonego numerem 4.1, który będzie współpracował z GPS-em. Nie będzie więc możliwości praktycznie żadnych manipulacji. Tak jak do tej pory tachografy się rozwijały, idąc po kolei od tych analogowych poprzez elektroniczne do cyfrowych. Cyfrowe miały być nie do podrobienia, nie do fałszowania, a Polacy szybciutko wymyślili, że no skoro z impulsatora od skrzyni biegów idzie impuls do tachografu, a jest ten impulsator metalowy, to co on zrobi, jak się przyłoży do niego magnes, wywoła pole magnetyczne. No i prosta sprawa, już został sfałszowany. Natomiast teraz, jeżeli 4.1 wejdą w życie, będą współpracowały z GPS-em, to tam, gdzie będzie ciężarówka, tam zostanie to zarejestrowane i kierowca nie będzie miał na to wpływu. Natomiast co do tego tachografu mówiącego, myślę, że kierowca, który się zaloguje do takiego tachografu swoim smartfonem, zrobi to na postoju, bo otrzyma informację, którą będzie musiał przeczytać. Natomiast później tachograf już za pośrednictwem jego smartfona będzie mu przekazywał słowne informacje. I to nie powinno już mieć wpływu, bo on nie będzie trzymał tego telefonu w dłoni. Wszystko będzie zgodne.
Marku, w czym taki tachograf będzie pomocny?
No właśnie nad tym się też zastanawiam w tym momencie, bo Dzisiejsze tachografy również podają komunikaty kierowcy na wyświetlaczu. Ten wyświetlacz nie jest duży, on tam liczy sobie powiedzmy 6-7 cm, więc ten komunikat, który się na nim pojawia, nie jest zbyt obszerny. Jest bardziej skrótowy, kierowca musi się domyśleć. Ale o co chodzi? Każdy z tachografów posiada swoje oprogramowanie, tak jak komputer i tak dalej. Nie jesteśmy w stanie wyjść ponadto. I teraz tachograf jest przygotowany na to, że kierowca może prowadzić pojazd przez 4,5 godziny, po których musi zrobić 45-minutową przerwę, znowu 4,5 godziny. Jeżeli chce dalej prowadzić pojazd jeszcze tą jedną godzinę, musi znowu zrobić 45-minutową przerwę. I on liczy czas od momentu ruszenia i będzie kierowcy po 4 godzinach i 15 minutach pokazywał komunikat, że przygotuj się, bo zaraz powinieneś rozpocząć przerwę. Za długi oczywiście, ja tylko tak słownie chciałem to nakreślić. Ale co się okazuje? Ten kierowca w międzyczasie, powiedzmy, miał tylko prowadzenia 2 godziny, a resztę czasu spędził na wymianie koła, czyli na innej pracy. Być może, że rozładowywał towar, załadowywał ten towar, może tankował pojazd, wykonywał inne czynności. Ale minęły 4 godziny i 15 minut i on już mu informuje, że powinieneś rozpocząć za chwilę przerwę. Więc jeżeli będą to takie komunikaty wynikające z oprogramowania, to one niczego nie wnoszą. Natomiast jeżeli będą to komunikaty, które będą szły z twardego dysku, tachografu, który zapisuje rzeczywiste aktywności kierowcy, to będzie to miało sens. Kierowca nie będzie musiał zastanawiać się, ile czasu już prowadził pojazd, bo tachograf na podstawie tych zapisów by mu to podał. Ale mi się to jakoś nie bardzo klei, żeby aż takie mądre urządzenia były konstruowane za te pieniądze, które dzisiaj tam powiedzmy wychodzą w granicach 5-6 tysięcy.
Do września już niedługo, a we wrześniu podczas targów dowiemy się więcej.
Nie sądzę. Czyli co? Jedziemy do Hanoweru.
Jedziemy do Hanoweru? No to jedziemy.
Dlaczego nie? Porozmawiamy z fachowcami.
We wrześniu dowiemy się, o co chodzi z tym tachografem.